Cześć, z tej strony Adam. Witam na kanale Global Motors w kolejnym odcinku poświęconym kosztom utrzymania samochodów premium. A dzisiejszym bohaterem odcinka będzie S pięćset Coupe. Dwudrzwiowa odmiana szóstej generacji S-klasy o oznaczeniu W dwieście dwadzieścia dwa produkowana była w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące siedemnastego, wersja przedliftingowa, a od września dwa tysiące siedemnastego roku do dwa tysiące dwudziestego wersja po liftingu. Model S pięćset o oznaczeniu C dwieście siedemnaście to bardziej Gran Turismo na długie trasy niż sportowe coupe do bicia rekordów prędkości, ale gdy trzeba, potrafi pokazać sportowe zacięcie. Wyżej mamy tylko wersję S pięćset sześćdziesiąt i S sześćdziesiąt trzy A M G. C dwieście siedemnaście to ostatnia S-klasa produkowana w nadwoziu coupe. Nowa klasa S nie doczeka się wersji coupe, przynajmniej tak twierdzi Mercedes. Ostatnim Mercedesem S Coupe był model W sto dwadzieścia sześć, produkowany w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. Powstało siedemdziesiąt cztery tysiące egzemplarzy odmiany coupe. W dwa tysiące czternastym roku w generacji W dwieście dwadzieścia dwa Mercedes powrócił do nazwy S Coupe, która zastąpiła znany model Mercedes C L. Wersja S Coupe o oznaczeniu C dwieście siedemnaście zyskała inny wygląd nadwozia i wyraźnie odróżniła się od limuzyny. Dostępna była również wersja nadwozia kabriolet z miękkim składanym dachem o oznaczeniu A dwieście siedemnaście. Samochód ma długość pięćset dwa centymetry, rozstaw osi dwieście dziewięćdziesiąt cztery i waży dwa tysiące dziewięćdziesiąt kilogramów. Konkurencja. Mercedes modelem S Coupe chciał uderzyć w klasę super premium samochodów coupe, takich jak Bentley Continental czy Rolls-Royce Wraith. Jednak zdecydowanie bliżej mu do konkurencyjnego B M W Serii sześć niż do Bentleya czy Rolls-Royce'a. Jako ciekawostkę na początku produkcji wypuszczono edycję pierwszą, która miała w reflektorach kryształy Swarovskiego oraz system Night Vision Assist Plus w standardzie. Z ciekawostek w U S A wersja S pięćset miała inną nazwę, a dokładnie S pięćset pięćdziesiąt. Tak samo jak w limuzynie można było zamówić innowacyjny system Magic Body Control, w którym system kamer analizuje drogę z wyprzedzeniem i dobiera odpowiednio nastawy zawieszenia, aby komfort był jeszcze lepszy. System ten oczywiście współpracuje z zawieszeniem pneumatycznym AIRMATIC.
Nasz samochód to wersja przedliftingowa z silnikiem V osiem podwójnie doładowanym o pojemności cztery przecinek siedem litra. Silnik posiada cztery zawory na cylinder i spełnia restrykcyjną normę emisji spalin Euro sześć. Moc czterysta pięćdziesiąt sześć koni dostępna przy pięciu tysiącach dwustu pięćdziesięciu obrotów. Moment obrotowy to aż siedemset niutonometrów dostępny od tysiąca ośmiuset obrotów. Skrzynia biegów znana z innych modeli dziewięć G Tronic, napęd na cztery koła four matic, w Europie opcjonalny, w U S A był jako standard. Zawieszenie pneumatyczne AIRMATIC, przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę zajmuje Mercedesowi S Coupe w wersji S pięćset cztery przecinek sześć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna ograniczona elektronicznie do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, spalanie od dziesięciu litrów w górę, a pojemność zbiornika paliwa to osiemdziesiąt litrów. Pewnie myślicie, że jak super luksusowy i super drogi samochód, to materiały eksploatacyjne będą również bardzo drogie. A tutaj jest miła niespodzianka, ponieważ najdroższym elementem utrzymania tego samochodu będzie zawieszenie AIRMATIC. Jednak o tym w dalszej części odcinka. Na początek tarcze hamulcowe. Oryginał w A S O, tarcza hamulcowa przód, na jedno koło oczywiście, niecałe tysiąc dwieście złotych. Najtańsze zamienniki zakupicie już od trzystu złotych za sztukę. Tarcza hamulcowa tylna, e, tysiąc złotych za sztukę, oryginał A S O, cena brutto, zamienniki również od trzystu złotych. Komplet klocków na przód, oryginał, tysiąc sto czterdzieści złotych plus czujnik za osiemdziesiąt trzy złote. E, komplet zamienników, czyli klocki plus czujnik za czterysta czterdzieści złotych. Klocki na tylną oś, e, siedemset złotych za komplet plus czujnik sześćdziesiąt dwa złote. W zamienniku zakupicie już od dwustu pięćdziesięciu złotych. Amortyzator pneumatyczny, uwaga, aż osiem tysięcy dziewięćset złotych przedni, dokładnie tyle samo kosztują amortyzatory tylnie. Znajdziecie tutaj zamienniki od przedni amortyzator cztery tysiące pięćset złotych, na tylną oś cztery tysiące osiemset. Wahacze. Tutaj mamy układ wielowahaczowy zawieszenia z miechami pneumatycznymi nazwanymi AIRMATIC. Dostępna również była opcja Magic Body Control, gdzie te kamery, e, umiejscowione w okolicy lusterka skanują drogę i dobierają nastawy zawieszenia pod to, aby w S-klasie było jeszcze, jeszcze wygodniej. A za ten komfort również odpowiadają, e, wahacze oraz za dobre prowadzenie. I wahacz oryginalny zakupicie w A S O od tysiąc siedemset do dwa tysiące dwieście złotych. Jednak jak wiecie z poprzednich odcinków, zamienniki bywają dużo tańsze i dokładnie tak samo jest w tym wypadku, gdyż, e, wahacze, e, w zamienniki możecie już zakupić od dwustu sześćdziesięciu, a najdroższe do siedmiuset pięćdziesięciu złotych. Piasta z łożyskiem przednia tysiąc osiemset czterdzieści pięć złotych, oryginał, zamiennik od ośmiuset trzydziestu złotych. Piasta z łożyskiem na tył tysiąc czterdzieści złotych oryginał, od trzystu dwudziestu pięciu złotych zamiennik. Kolejnym elementem, który może ulec awarii, jest końcówka drążka kierowniczego. Oryginalna kosztuje niecałe siedemset złotych, zamiennik zakupicie od dwustu czterdziestu. Półosie mamy aż tutaj cztery, bo to auto jest oczywiście w napędzie four matic, jak niektórzy mówią cztery matic, a dostępny również był w Europie napęd Nomatic, czyli raczej prześmiewczo mówimy Driftmatic <laughs> o napędzie tylnym. E, więc takie półosie przednie oryginał siedem i pół tysiąca złotych, zamiennik od tysiąc dziewięćset, półoś na tył sześć tysięcy złotych, zamiennik dwa i pół tysiąca. Czyli półoś w zamienniku na tył w zamienniku jest droższa niż przednia, a oryginał na odwrót. czterysta pięćdziesiąt sześć koni, cztery przecinek siedem litra, a jak już jesteśmy przy pojemności i przy płynach eksploatacyjnych, to litrów oleju na wymianę wchodzi do tego silnika aż osiem. To nie jest może najwięcej, biorąc pod uwagę, że to jest dość, dość dużej pojemności silnik. pięć W czterdzieści. W serwisie autoryzowanym litr oleju kosztuje osiemdziesiąt osiem złotych, zamiennik zakupicie już od trzydziestu złotych. Co ciekawe, w większości nowożytnych samochodów, nowoczesnych odchodzi się od bagnetów. Tutaj jest jeszcze taki bagnet, można sobie fajnie sprawdzić poziom oleju. Kurczę, ale jest, ale jak go wyciągam, to jest mega zakręcony, taki skręcony, można powiedzieć, jak włosy Magdy Gessler. Będąc tutaj przy, przy tym silniku, e, oczywiście mamy układ V, czyli mamy dwa, e, filtry powietrza, sto osiemdziesiąt dwa złote sztuka w serwisie, e, zamiennik zakupicie już od stu złotych. Natomiast filtr oleju oryginalny dziewięćdziesiąt siedem złotych, zamiennik od czterdziestu dwóch złotych. Olej to nie jedyna rzecz, którą wymieniamy w silniku. W dyferencjale również pasuje wymienić olej. E, Wchodzi go zaledwie półtorej litra, w serwisie dwieście dwadzieścia złotych litr, zamiennik od sześćdziesięciu złotych. osiem cylindrów to również osiem świec, świeca zapłonowa oryginał siedemdziesiąt złotych, zamienniki znajdziecie na przykład takiej marki górnej jak Bosch za sześćdziesiąt złotych. Cewka zapłonowa nie jest zbyt droga, e, sied-, trzysta osiemdziesiąt złotych, zamienniki zakupicie już od dwustu pięćdziesięciu złotych. Jakby awarii uległ wtryskiwacz, to za jeden taki wtryskiwacz w serwisie będzie trzeba zapłacić dwa tysiące czterysta złotych. Z pomocą, e, znajdziecie zamienniki od pięciuset trzydziestu złotych w górę. Silnik Mercedesa jest napędzany łańcuchem rozrządu. Jego wymiana, a w zasadzie komplet potrzebny na wymianę, będzie kosztował cztery tysiące osiemset złotych. Mamy tutaj kompletny łańcuch, napinacze, szyny, ślizgi oraz tak zwaną drobnicę montażową. Cena nie zabija, nie jest to dużo więcej, albo można powiedzieć nawet bardzo porównywalnie do B M W serii trzy lub B M W serii pięć, gdzie te łańcuchy się jednak uciągają. Silnik Mercedesa sprzężony jest napędem na cztery koła oraz skrzynią biegów dziewięć G Tronic, do której wchodzi niecałe dziesięć litrów oleju na wymianę.
Kompletna miska wraz z filtrem i olejem w A S O to będzie koszt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych, w zamienniku już od siedmiuset złotych. Największą różnicą, czyli oszczędnością, jaką możecie zrobić na tym Mercedesie, to nie kupować oryginalnego termostatu, który kosztuje dziewięćset siedemdziesiąt złotych, a zamiennik znajdziecie już za czterdzieści pięć. Jeżeli nie chciałby ten Mercedes odpalić i trzeba by było wymienić rozrusznik, to nowy zakupicie za trzy tysiące siedemset, a zamiennik od tysiąca pięćdziesięciu złotych. Alternator sześć tysięcy dziewięćset nowy, pięć tysięcy złotych regenerowany, a zamiennik kosztuje cztery tysiące sto pięćdziesiąt złotych. Akumulator sto pięć amperogodzin oryginał tysiąc pięćset złotych, zamienniki już znajdziecie od dziewięciuset złotych. I to jest problem, ponieważ w nowych samochodach, może w tym wypadku akurat tego Mercedesa nie, ale w wielu nowych samochodach, jak i w hybrydach, te akumulatory nie dość, że mają większą pojemność, to są zdecydowanie droższe. Przykładem mogą być choćby nawet topowe modele B M W M, gdzie akumulatory oryginalne, nie zakupicie zamiennika, sięgają kilku tysięcy złotych. Chłodnica silnika, e, oryginalna to będzie wydatek dwóch tysięcy złotych, jakbyście potrącili jakiegoś małego albo większego zwierza. E, zamiennik zakupicie od tysiąca złotych. Chłodnica klimatyzacji, czyli tak zwany skraplacz, e, pięć tysięcy trzysta złotych, e, oryginał, zamiennik czterysta trzydzieści pięć złotych. Kompresor klimatyzacji sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych, zamiennik od tysiąca pięciuset złotych. Kompresor zawieszenia pneumatycznego i to jest element, który w zawieszeniu pneumatycznym, tak samo jak i amortyzatory, również się zużywa, gdyż on cały czas pracuje i też ulega awariom. Nowy kosztuje pięć tysięcy sześćset złotych, regenerowany cztery tysiące sześćset, a zamiennik zakupicie już od dwóch tysięcy czterystu złotych. Jeżeli uległby awarii układ kierowniczy Servotronic, to w serwisie musielibyście wydać na niego dwadzieścia tysięcy złotych, a zamiennik kupicie już od czterech tysięcy pięciuset złotych. Skrzynia biegów, do której wchodzi te dziesięć litrów, w serwisie kosztuje nowa niecałe czterdzieści tysięcy, regenerowana trzydzieści dwa tysiące. Części regenerowane również są oferowane w autoryzowanych serwisach. Oczywiście to jest część, która pewnie, bo wymieniając taką skrzynię biegów, czy na przykład silnik, w serwisie zazwyczaj zostawia się starą część i oni ją po prostu odsyłają i w odpowiednich zakładach regenerują, później ją sprzedają taniej. Dyferencjał przedni dwadzieścia pięć tysięcy złotych, szesnaście tysięcy sześćset złotych. Ceny poszczególnych elementów, czy to wahacze, czy inne elementy takie eksploatacyjne, które się najczęściej zużywają, nie porażają. Wręcz nawet wymiana oleju w skrzyni nie będzie droższa niż w Dodge'u, e, choćby nawet Chargerze, który jest trochę spokrewniony z Mercedesem, <laughs> ale nie tym E-klasą i na dodatek jeszcze starą, więc jak widać w Mercedesie dużo się, można powiedzieć, nie zmieniło.
Stoję tutaj z prawej strony, ale na szczęście samochód jest nieuruchomiony i nie jedzie, więc nie ma ryzyka, że mnie przejedzie, bo większość Mercedesów, przynajmniej te S sześćdziesiąt trzy A M G, często lubią skręcać w prawo. Tym konkretnym egzemplarzem niestety nie miałem okazji dłużej pojeździć. Jeżeli wyrazicie taką chęć w komentarzach, to zrobię dla Was obszerny test tego Mercedesa. Jeżeli odcinek się podobał, to zostaw łapę w górę, napisz komentarz, czy chcesz, abym testował ten samochód, czy lepiej nie ryzykować życiem. Zostaw subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Czekajcie na kolejny mercedesowski odcinek o wadliwej S sześćdziesiąt trzy A M G. Do zobaczenia, cześć!